Siemaneczko, tutaj Wenta i zapraszam was do drugiego odcinka z serii Stubbs the Zombie. Tak więc zaczynajmy.
Pociąg nadjeżdża. Proszę nie zbliżać się do torów. Witamy w biomie żyznego półksiężyca, gdzie trawa jest zawsze bardziej zielona. Dziś w najbardziej nowoczesnej cieplarni świata macie zaszczyt poznać mnie, Madzię Poniedzielną.
Czy wszystko w porządku, panno Poniedzielna?
Tak, synku.
Na pewno niczego nie trzeba? Coś zimnego do picia?
Nie.
Papieros? Masaż stóp?
Nie.
Nic, nic, nieważne.
Jestem... Co? Miły z ciebie facet, panie Skrapek. Ale czy naprawdę nie ma pan nic lepszego do roboty niż startować do matki swojego pracodawcy?
Ja tylko robię, co do mnie należy, panno Poniedzielna. Pan Andrzej polecił mi zająć się panią i mam zamiar dopilnować, żeby e, nic niepożądanego nie zdarzyło się w tym e, wspaniałym, bajecznym i wielkim dniu.
Synku, synku, oczy tutaj.
Więcej będziesz chciał, lecz nie dostaniesz ich byle gdzie. Tylko u niej możesz znaleźć.
Lepiej niech pani pójdzie ze mną, panno Poniedzielna. To nie jest zbyt bezpieczne miejsce. Może wrócimy do mnie?
Dobra, dobra, panie Skrapek!
Będziemy też o nich śnić wciąż głodni i spragnieni, bo uwodzi nas tych melonów woń, a ich krągłość kusi i oko i dłoń. Ach, Madziu, nie bądź.
No dobrze, to się rozejrzyjmy. Mamy tutaj dwóch policjantów, użyjmy swojej supermocy. No i zjedzmy ich mózgi. Możesz prowadzić każdy pojazd, nad którym znajduje się ikona kierownicy. Naciśnij E, aby wsiąść do pojazdu, gdy stoisz blisko jego siedzenia. No dobrze, już widzę, że z tyłu mamy właśnie taki pojazd, do którego będziemy mogli za chwilę wsiąść. Ale zanim to, to musimy się tutaj uporać z resztą, z tym naukowcem. I tutaj z tymi, a tam już idą kolejni, no to nie ma co czekać. Wsiadamy do pojazdu i jeśli to jest gnojowóz.
W tym wozie akurat możemy strzelać różnego typu fekaliami, co mi tutaj ułatwi bardzo mocno gierkę akurat na tym etapie, bo nie muszę nic praktycznie tutaj robić, tylko jeździć i strzelać do pobliskich przeciwników. I przy okazji szukać miejsca, gdzie mam dojechać, bo to jest tutaj najważniejsze. Już widzę tutaj jakiś betonowy blok i tam chyba było wejście, ale za chwilę do niego się udamy. Najpierw tutaj musimy się uporać z resztą, bo widzimy, no jest ich tutaj dosyć sporo. A im szybciej się z nimi uporamy, tym później nie będą nam tutaj sprawiać żadnych problemów. Jak możemy zauważyć, jest tutaj drugi gnojowóz, który chce nam tutaj przeszkodzić, ale na szczęście my jesteśmy od niego szybsi, mamy szybszą reakcję i w bardzo szybki sposób możemy się go tutaj pozbyć. I jak widzimy, tutaj jest kolejny betonowy blok, ale do niego również za chwilę wjedziemy. Okej, dobra. Chyba ze wszystkimi się tutaj już uporaliśmy. Się jeszcze tak rozejrzyjmy. No tu już byliśmy. A tutaj? Jest zapisywanie, okej. No właśnie, tutaj jeszcze nie byliśmy. I tutaj jest jakiś duży wjazd. No dobra. To tutaj na razie się zatrzymamy. Chyba. No, nikogo tutaj już dalej... A nie, jeszcze się tutaj ktoś kryje. Dobra. Oni się znikąd normalnie pojawiają. No teraz już tutaj na pewno to byli wszyscy. Dobra. No to teraz y, szukajmy tego betonowego bloku z tymi dużymi drzwiami. Tak więc jedźmy. Tutaj jest początek mapeczki. Okej.
No jest pierwszy betonowy blok z małymi drzwiami. To spróbujmy się tutaj dostać. No niestety zamknięte, dobra. To jedziemy dalej, bo był jeszcze jeden taki betonowy blok i były jeszcze duże, olbrzymie drzwi. Okej, tutaj jest ten mały blok z małymi drzwiami. Sprawdźmy. No tutaj są akurat otwarte drzwi. No niestety kolega nie wysiada z, z pojazdu. To sami musimy się tutaj uporać z tym, co tutaj będzie. Jak możemy zauważyć, jest tutaj kilku policjantów oraz jest tutaj kilka robotów.
Tam jest jeden!
Na szczęście nie mają oni jakiegoś dużego tutaj cela. I jak oni są tak daleko ode mnie, to jakoś zbytnio nie trafiają. To spokojnie możemy tutaj do nich podbiec i szybko wyeliminować tutaj kolejnego przeciwnika.
Ja ci pokażę za co!
I teraz, kiedy już <laughs> on, ich jest tak mało, oni już tutaj powoli uciekają.
Pacyfikuję.
Jak widzimy, mamy tutaj strzałeczkę, która nas kieruje do miejsca, do którego powinniśmy pójść, ale to za chwileczkę.
Wypluj to! Ja ci pokażę za co! Mam żonę i dzieci!
No i teraz, jak już teren został przeze mnie oczyszczony, na spokojnie można tutaj wejść na ten podest. I tutaj jest jakiś przycisk. Okej, i otworzyły się jakieś drzwi. Pewnie z tego bloku małego właśnie, gdzie wcześniej nie mogliśmy wejść. Okej, już widzimy tutaj, że znowu mamy policjantów tam. To swoim gnojowozem możemy się ich tutaj znowu pozbyć. I jedziemy dalej.
Tak naprawdę jedziemy teraz w kierunku dużych drzwi jeszcze. O kurczę, mamy tutaj jeszcze gnojowóz przeciwnika. Ja bym sprawdził właśnie, co tutaj najpierw jest. To wjeżdżajmy. No niestety w pojeździe nas to nie wpuści. Będę musiał niestety wyjść. I teraz zobaczmy, co tutaj jest. Tylko kilka naukowców. No dobra.
Teraz mnie zaprzecz temu! O, nie jedz mnie! Nie, nie, nie!
I teraz jak już wiemy, co tutaj jest, możemy spokojnie pójść do tych malutkich drzwi. Tylko gdzie one były? Podążajmy, kurczę, może w tym kierunku najpierw. No jak natrafimy, to natrafimy na te, na ten blok. O i kolejny gnojowóz. No troszkę się tych policjantów tutaj nazbierało. Dobra, i jesteśmy na miejscu. Uciekają tutaj z moją ukochaną, no niestety musimy ich jakoś dogonić. I kurczę, teraz przechodzimy przez jakieś tunele. Do robota się tutaj nie zbliżamy, dlatego idziemy tutaj. Bo wydaje mi się, że wybranie pomieszczenia z robotem byłoby złym wyborem.
Ja ci pokażę za co!
Witam, witam, to ja, roboprzewodniczka. Pamiętasz mnie z plaży? Jesteś pewien, że ta ogromna dziura w brzuchu ci nie przeszkadza? Bo wiesz, mnie trochę przeszkadza. Widzę, jak wnętrzności ci się w brzuchu przelewają.
No niestety i mamy tutaj znowu policjantów.
Czy to nie była twoja trzustka? A, Co tam?
Kurczę, troszkę źle mi się nacisnęło. I rzucamy flakiem. Okej, fajnie wybuch. No niestety nic im nie zrobiło.
Zaraz cię spacyfikuję.
Kurczę,
Przestań mnie dusić!
to ich elektryczne urządzenie jest dosyć mocne, bo ich obrażenia są naprawdę porządne.
Widzę jednego!
I troszkę się tutaj zregenerujmy i możemy spokojnie iść dalej. Tutaj się próbują ukryć w krzakach.
Tego dla ciebie więcej! Zabijasz mnie! Proszę, tylko nie za gardło!
I jak widzimy, idziemy do kolejnego... Idziemy do kolejnych jakichś tuneli. Ale zanim to... Jeszcze jeden policjant.
Ucieczka to jedyne logiczne wyjście.
Nawet nie jeden, ale ich tutaj chyba więcej jest. Zobaczmy najpierw tutaj tego. A i potem jeszcze tylko naukowcy. No to wchodzimy do środeczka. Jak wszyscy fajnie idą, dobra? I tutaj, gdzie jest robot, to znowu nie idziemy tym przejściem. Wychodzimy gdzieś tutaj. Bo naprawdę wydaje mi się, że ten robot może mnie naprawdę mocno skrzywdzić, jak do niego podejdę.
Mój mózg! On zeżarł mózg Boba!
Dokładnie tak, zjadłem mózg Boba.
Ja ci pokażę za co! Wypluj to!
Jak się wszyscy tutaj na mnie rzucają. I kurczę, troszkę czasami jest problem z, z puszczeniem wiatrów.
On zeżarł mózg Boba!
Troszkę trudno czasami tą umiejętność zrobić. Dobra, rzucamy flakiem. I teraz fajnie się zdetonował, no, nie powiem.
Dlaczego ja? Zaraz cię spacyfikuję. Tylko nie za gardło!
Nie musimy konkretnie naszym przeciwnikom wyżerać mózgów, żeby się stali oni zombiakami, bo równie dobrze wystarczy ich potraktować właśnie w sposób e, siłowy. Troszkę, kilka razy ich uderzyć i jak padną, to również się zamienią w zombiaków. Nie musi być to właśnie konieczne zjadanie mózgów. Chociaż jest to lepsze, bo daje nam to właśnie regenerację żywotności.
Żry, ja ci pokażę za co!
Okej, uciekają. No to gońmy ich. Mieli oni jakieś dziwne pistoleciki, jak mogliśmy zauważyć.
Oni są wszędzie! Siad! To nie jest śmieszne! On zeżarł mózg Boba!
Jak tutaj fajnie uciekają.
Pokażę! O, nie jedz mnie! Nie, nie, nie!
I teraz przechodzimy pod tym tunelem, którym wcześniej szliśmy.
Mózgi!
Nie ruszać się! Nie jest śmieszne!
Ale ich się tu bardzo dużo teraz nazbierało. Także szybkie wiatry. I próbujmy się z nimi tutaj uporać. Teraz akurat wyrwaliśmy rękę. I jest to również dobra broń, bo wystarczy raz uderzyć i już jest po przeciwniku.
Następni! Ostrożnie!
Zaraz cię spa...
Widzicie? Bardzo, w bardzo łatwy sposób można tutaj pokonać przeciwników.
On zeżarł mózg Boba!
I rzucamy flaczkiem. Tylko żeby jeszcze się zdetonował fajnie, to by było pięknie.
Ja ci pokażę za co! Przestań mnie dusić! Co wypluj to! Zaraz cię spa... Dlaczego widzę jeszcze jednego?
Troszkę mi ten zombiak przeszkadza, ale ostatecznie jakoś udało nam się przejść.
Sia! Zabijasz mnie! Ja ci pokażę za co! Zaraz cię spacyfikuję! Mam żonę i dzieci! Co to? Au! Au! Ua! On zeżarł mózg Boba!
O, i gdzieś dotarliśmy do jakiegoś nowego pomieszczenia.
Zaraz cię spacyfikuję! Przestań mnie żreć! Sia! Dlaczego ja?
A niech to diabli. Umarli chodzą. O wy, potężne głosy w mojej głowie, nigdy już w was nie zwątpię. Komuchy do tego stopnia przeniknęły już struktury naszego państwa, że nawet umarłych przekabacili na swoją stronę. Ale żołnierze nieregularnych oddziałów stanu kwakrów nie poddadzą się bez walki. <laughs>
Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, tak więc zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!